Witam serdecznie. W tym filmie pokażę, jak wykonać płynną szpachlówkę TAMIYA. Właściwie to sprawa jest bardzo prosta. Potrzebujemy zamykany pojemnik, a do tego celu idealnie nadaje się umyty słoiczek po farbie. Do słoiczka wyciskamy odrobinę standardowej szarej szpachlówki TAMIYA PUTTY, a następnie dodajemy niewielką ilość rozcieńczalnika TAMIYA LAQUER THINNER. Całość dokładnie mieszamy, aby uzyskać gotową płynną szpachlówkę i to właściwie tyle. Jeśli szpachlówka wyjdzie nam za gęsta, to dodajemy odrobinę więcej rozcieńczalnika. Tak przygotowana szpachlówka może być przechowywana w zamkniętym słoiczku właściwie przez dowolny czas. Taką szpachlówką przy odrobinie wprawy można precyzyjnie zaszpachlować nawet najmniejsze drobiazgi. Jeśli szpachlówka zaczyna się kończyć, to możemy powtarzać ten proces w nieskończoność. Właściwie to nie trzeba nawet myć słoiczka, tylko wystarczy dodać szpachlówki oraz rozcieńczalnika. Dziękuję za uwagę, cześć!